Oliwa kojarzona jest ze wspaniałą archikatedrą, parkiem, ogrodem zoologicznym, koncertami typu Mozartiana czy międzynarodowymi konkursami organowymi. A przecież Oliwa prawdziwa to także urokliwe brukowane uliczki, stare kamienice i przydomowe ogrody, które w codziennej gonitwie mijamy, nie dostrzegając ich piękna. Oliwa to również magiczne miejsce przy starym rynku oliwskim 15, dom bramny zwany też domem zarazy. Każdego dnia mija go wiele osób, które mało o nim wiedzą. Dom zarazy był główną bramą wjazdową w łańcuchu murów obronnych okalających opactwo cystersów. Tędy na teren opactwa wjeżdżali królowie. Perła gotyku przechodziła różne koleje losu. Była kaplicą klasztorną i siedzibą wójta. Po 1945 roku o zgrozo mieściła się tu nawet galwanizernia. Od kilku lat ma tu siedzibę Stowarzyszenie Stara Oliwa. Stare mury rozbrzmiewają muzyką. Występują tu zarówno znani soliści, kameraliści, jak też młodzieżowe zespoły rockowe. Od lat gości tu poezja i literatura. Malarze zdobią wnętrza swymi płótnami. Aktorzy wystawiają swoje sztuki. Miłośnicy filozofii przychodzą na spotkania z Arystotelesem i Platonem. Znani podróżnicy sławią piękno świata. Odbywają się tu projekcje filmów, promocje książek, wystawy, pokazy mody, koncerty, wykłady, warsztaty recytatorskie, aktorskie, architektoniczne, dyskusje, happeningi, biesiady itd. Lokalni działacze tu właśnie agitowali za powołaniem Rady Oliwy, a kandydaci na radnych miejskich przedstawiali swe programy. Wielki jest potencjał zarazy. Świadczy o tym różnorodność, skala działań i umiejętność jednoczenia ludzi wokół słusznej idei. Na przykład w 2003 roku zorganizowano wystawę konkurs Pamiętajcie o ogrodach. Zdokumentowano 75 oliwskich ogrodów. Przyznano 34 równorzędne nagrody. Album Donalda Tuska i Grzegorza Fortuny Była sobie oliwa. Dla uczczenia polskiej akcesji do Unii Europejskiej w 2004 roku na tle archikatedry do pamiątkowego zdjęcia rodzinnego Oliwian z Lechem Wałęsą ustawiło się 3408 osób. Patrząc dziś na to zdjęcie, dostrzec można, że z kadru wyziera duch Oliwy we własnej osobie. Jesienią 2004 roku w inauguracji Festiwalu Młodości w Starej Oliwie uczestniczyły tłumy tubylców, samorządowcy i artyści z gminy Kolbudy, a także przedstawiciele 12. Światowego Forum Mediów Polonijnych.
W maju 2006 roku dla uczczenia Europejskiego Dnia Sąsiedztwa pomimo ulewy 9 chórów i orkiestr z całego województwa wykonało wspaniały koncert na placu przed archikatedrą. Następnie ponad 1008 osób ustawiło się na jej tle do wspólnego zdjęcia sąsiadów. W sierpniu 2010 roku w zaułku Kanapariusza zawisła wystawa zewnętrzna Gdański Metropolia i Jedność Różnorodności, promująca urodę Pomorza. W domu zarazy przełamywane były i są bariery pokoleniowe. Znalazły i znajdują tu miejsce do samorealizacji setki osób twórczych i zaangażowanych. To właśnie one tworzyły i tworzą oliwskie klimaty. To właśnie im dedykowana jest ta wystawa. Tym, którzy potrafią jednoczyć się na dobre i na złe. A także tym, którzy pamiętają o ogrodach.
Powiedz, że to jest w ogóle wystawa na cześć Państwa wszystkich, którzy od lat są wierni zarazie.
Proszę Państwa, dlaczegoż właśnie w Oliwie, w tym miejscu i tego typu wystawa? Mury świadczą o historii, ale ludzie i działalność ludzi przede wszystkim promuje historię i zapada w ludzkiej pamięci. Faktem jest, że do Stowarzyszenia Stara Oliwa, które działa właśnie 14 lat, jak podpowiada pani prezes, działają w tym stowarzyszeniu ludzie i starają się zintegrować i zainteresować wszystkich sztuką, kulturą, śpiewem, tańcami i modą, jak zresztą widać na prezentowanych obrazach.
Kto wkłada nie cegiełkę, a całe mury, całe swoje ja w działalność Domu Zarazy i w ogóle, że on istnieje. A więc nasza nieoceniona, niedowartościowana i borykająca się z ciągłymi różnego rodzaju trudnościami, brakiem funduszy itd. Itp. Jest nie kto inny jak pani inżynier architekt Danuta Rolke-Poczman, nasza kochana. Zaśpiewajmy 100 lat.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
W imieniu pani Danusi zapraszamy.
Dom, rodzinny dom odchodzi już w niepamięć. Czas z matczynych rąk zabiera nas w nieznane. Żal tych czterech ścian, gdzie tyle się przeżyło.
Dziś mu trzeba twojej troski, twego serca, twej miłości. Daj mu ją. Popatrz, nasz dom, jeszcze nie okrzepły ściany, jeszcze front nie tynkowany, to nasz dom. Pomyśl, to nasz dom.
Tu jest twoje miejsce. Tu masz swój ciasny, ale własny kąt. Tu jest twoje miejsce. Tu jest twój dom. Tu jest twoje miejsce.
Ogrody, piękne moje ogrody, takich ogrodów nie znajdziesz na świecie. Ni takiej czystej, wiecznie żywej wody, ni takiej wiosny zatopionej w lecie. Tu trawa bujna do kolan się kłoni.
Pamiętajcie o ogrodach, przecież stamtąd przyszliście. W żar epoki użyczą wam chłodu tylko drzewa, tylko liście. Pamiętajcie o ogrodach, czy tak trudno być poetą? W żar epoki nie użyczy wam chłodu żaden schron, żaden beton.
Róbmy swoje, pewne jest to jedno, że róbmy swoje, póki jeszcze ciut się chce. Skromniutko, ot na własną miarkę, majstrujmy coś, chociażby arkę. Tatusiu, róbmy swoje, róbmy swoje, może to coś da, kto wie.
Był wiek XVII rok, 27, listopadowy wiatr zimny wiał. Była niedziela i słońce wstawało. Na świętym Jerzym sygnałem był strzał. Ma Anglia Nelsona i Francja Villeneuve'a, Medina Sidonia w Hiszpanii żył. A kto dziś pamięta Arenta Dickmana? Dickmana to polski admirał, co z Szwedem się bił.